Łącz.
Siema wszystkim.
Siema.
Jesteśmy dzisiaj kolejny odcinek z Julką. Tamten odcinek okazał się szczęśliwy. Zapraszam do oglądania, bo zrobiliśmy fajną kosę za ponad tysiąc złotych.
Ja również zapraszam. Była bardzo ładna.
Z moim kodem, jak patrzcie, jak to wpiszecie sobie. Zmieniacie ogólnie. Klikacie RaindGM, dostajecie skrzynkę na start, Speka z niebieskim skinem. Ale fajne te niebieskie skiny są, polecam.
I plus sto do farta.
Plus sto do farta z moim kodem oczywiście. Jak przegracie, to proszę nie pisać w komentarzach. pięć procent do ładowania, czyli dużo naprawdę.
pięć złotych. Ze stówy.
Mhm. Mamy dzisiaj tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Możemy wbić w bitwę od razu, jest za dwadzieścia... O kurde, jakie bitwy chłop gra.
Dawaj.
Czekaj, kliknę bitwy. To ja kliknę tą, a ty następny.
Dobra.
Jakieś znaki zapytania. Będzie pisał jak przegra. Ja mu emotkę pokażę. Patrz, serduszko dla niego. Uuu, lala. Dropło nam coś fajnego na start. Powiem ci tak, już jesteśmy w połowie prawie. Jest dobrze, jak na razie trzy wygraliśmy.
Dobra, ciekawe, czy nam się zwróci.
Ciekawe, czy w ogóle wygramy, bo może walnąć nagle z, za milion złotych coś.
No.
osiemnaście złotych mamy, on dziewięć. Nie ma chyba szans już na wygraną, chyba że trafi coś za milion złotych. piętnaście złotych. pięć tych na plus.
Wow.
Ale łatwo. Klikaj ty teraz. Dołącz, kliknij. No chyba go trzeba skamować na pieniądze, no co? No przepraszam bardzo, no ale w końcu zasłużyliśmy na to.
A co jak to jakiś... Co jak to jakiś dzieciak, który wydał swoje wszystkie...
Wygrywamy, no co jest dzisiaj?
Swoje wszystkie pieniądze od babci na to i teraz my go tak ogrywamy.
Co jest? osiemnaście złotych. Mógł nie wpłacać. Ja mu kazałem te pieniądze na lizaki mu przeznaczyć. A on sobie chciał skiny pograć.
Dobra, sprzedaj.
Zamiast kupić do gry.
Sprzedaj to i otwieramy drogie skrzynki.
No idę właśnie sprzedać. dziewięćdziesiąt złotych zarobiliśmy na tym.
Weź, dawaj po sześćset.
Nie no.
Dwie. Dwie po sześćset i reszta normalna.
Ale przecież to dwie po sześćset to będzie całe pieniądze. Ale żeś matematyczka chyba.
<laughs> Nieprawda.
Umysł kurde ścisły.
To, je, to jedno po sześćset.
Ty czy ja? Ja jeszcze w życiu nie otwierałem jej.
Ja, ja otwierałam raz, więc dawaj teraz ty.
To ja teraz, uwaga. Czekaj, co my możemy tu? Koski. To ja później z tą koską na upgrader pójdę i teraz ja coś próbuję zrobić. W ogóle po piętnaście procent jest na te koski?
No.
Ej, te kosy, na które jest po tyle. Dobra. Pierwszy raz w życiu, widzowie, uwaga. Prosimy o jakąś fajną koskę. Zysk, żeby był albo na zero. Shadow Daggers Marble, Marble Fade? Ile to kosztuje? pięćset dwadzieścia dwa złote. sto czterdzieści cztery na minus. Dobra, później pójdziemy na upgrader.
Dobra.
Co teraz chcesz otworzyć? To wal premium. Lecimy z grubej rury do końca odcinka.
Same premium.
Same premium. Próbujemy zrobić kolejny profit.
A W P Asiimov.
To ten drogi?
pięćdziesiąt złotych na zysk.
Dobra, jest git.
Teraz ja.
Odkujemy się z klasy, no.
Abyśmy się odkuli.
Fajnie by było.
No koskę sprzedaliśmy niestety. To jest zysk czy nie? O, zysk, kolejne pięćdziesiąt złotych.
To nie jest ten sam, co ja wziąłem?
Co?
No.
Nie. Dropa się A W P Asiimov, a to była M cztery.
A.
A W P jest droższa. A W P Boom. To też jest zysk. dwadzieścia siedem złotych. Teraz ja?
Ten pistolecik się na mnie tak bardzo...
Teraz ja?
Tak, ten pistolecik się na mnie tak bardzo patrzy.
O ten?
Tak.
A on wiesz ile kosztuje? trzy tysiące złotych.
Ja bym chciała go tak bardzo. On się na mnie patrzy za każdym razem, kiedy otwieramy te skrzynki.
Wiem, żebyś go chciała. Wiem, że lubisz drogie.
Dobra, lekka strata.
Dobra, jeszcze jedną możesz otworzyć. Stać nas. Lekka strata.
<laughs>
Chociaż wcześniej zyskaliśmy, to może na zero wyszliśmy chociaż. Fuel injector, to będzie plus. Ale jaki? sto sześćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych znów.
Dobra, już git.
Ej, oddaję nawet w sumie. Czekaj, sprawdzę ile mam pieniążków. tysiąc sto czterdzieści siedem. dwadzieścia złotych na minus tylko.
No, jest git.
Idziemy na upgrader, czy sprzedajemy wszystko i otwieramy znów premki?
No, z kosą możemy pójść na upgrader.
Dobra, kosa na upgrader, reszta sprzedajemy, tak?
Mhm.
Ale to ja robię, wiesz, a ja nie mam szczęścia.
No wiem.
pięćset dwadzieścia dwa złote, sześćset dwadzieścia trzy złote.
Jak będziesz robił tak po stówce, jak ja wcześniej, to może też coś się uda fajnego.
Uda się fajnego, patrz. Tu, tutaj ląduje, w tym miejscu dosłownie.
Nie.
Dobra, spróbujmy coś fajnego. Zobaczymy, czy G, GeForce Skin dzisiaj daje. siedemset trzydzieści złotych.
Ta mi się właśnie podoba.
Tak?
No.
No, fajne jest. siedemdziesiąt jeden procent, uwaga. Siadło. A i co jest?
Jest dobrze.
Ten sposób po stówce jest O P. Oddaję jak na razie.
No wiem.
Jesteśmy na plus, ty.
Naprawdę?
No i to dużo. osiemset czterdzieści złotych.
To jest śliczne.
Ta? Różowa?
No.
Różowa? Chcesz kliknąć?
Gejowo. Nie, bo teraz twoje szczęście się przyniosło na myszkę. Już się przestraszyłam.
Ej, oddaję upgrader dziś.
Nie.
Marzenie.
Dobra.
To jedna, to była kiedyś moja ulubiona kosa ogólnie ze wszystkich, jakie były.
Naprawdę?
Ej, ale się tak po, pozacinało, nie? Dobra.
Weź zobacz, ile mam pieniędzy.
tysiąc sześćset złotych.
O kurde.
To co?
Chciałabym mieć...
Sprzedajemy tę resztę, koskę zostawiamy.
Tak, chciałabym mieć tyle na żywo.
I co robimy z tymi rzeczami? sześćset czterdzieści złotych.
Też premium? Czy coś innego?
Możemy premki walnąć. Wal. Ej, ale upgrader oddał, ty. Co jest?
Bardziej niż te skrzynki. No, on się tak na mnie patrzy.
O ten? Ja go dropnę, patrz, dla ciebie to robię w tej chwili. Zobacz. Magiczne ręce. Czary mary hokus pokus.
Przeleciał.
Aquamaryna mogła wejść. Nie no, totalny syf teraz zrobi. Czemu?
Skończył się fart.
Dzień dziecka się skończył, mówisz. Widzę właśnie. Teraz ty czy ja?
Tak.
Skończył się dzień dziecka niestety.
Ale mamy kosę. Drogą.
Ej, ten skin jest drogi.
<laughs>
pięć złotych zysku. No to nice. Upgrader poleci. Ostatniej skrzynki nie będzie dla mnie, chyba że teraz zrobię coś fajnego, żebym chociaż mógł otworzyć. Ej, nice. Ej, to jest strata jednak. Teraz ja tak?
Tak.
Uwaga, uwaga.
sześćdziesiąt dziewięć złotych.
sześćdziesiąt dziewięć złotych nam zostało idealnie. Asimov! piętnaście złotych.
O kurde.
Dobra, mam plan, wykonam go sam, znaczy ty. Ile to jest? sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ile to kosztuje? siedemdziesiąt trzy. Wal to. Trzy akacze. Fire Serpent. Kosztuje dużo.
Jakiś totalny syf.
O, lusy... Nie, Predator dwadzieścia siedem złotych kosztuje ogólnie. Dobra, to ja sobie jeszcze jedną walnę. Stać mnie będzie? Nie będzie chyba stać, nie. Ale za trzynaście złotych.
Masz dwie po pięć, po sześć w sumie.
A ja wiesz co wolę zrobić? Za trzynaście złotych.
No.
Walnąć tak? Kurde, przesadziłem trochę. Dobra, jednak tak. Patrz, dwa Cyrexy na pięćdziesięciu procentach. Mam dwadzieścia pięć procent na to w sumie. Jeden poleciał, więc jest git. Tego mogę sprzedać i otworzyć kolejną. A, nieważne, przepraszam. Chciałem dwie otworzyć naraz od razu.
Myślałam, że się zatrzyma.
No, mógł być w sumie. Upgrader. Sprawdzamy, ile mam pieniążków w ogóle.
No.
tysiąc trzysta złotych.
To i tak na plus.
No tak, kostkę mamy poza tym tutaj. Dobra, co robimy najpierw? Ty teraz.
Tytanie. Wywalaj.
Na ile chcesz procent? Na ile pieniędzy? dziesięć, dziewięć złotych jest ogólnie.
dwadzieścia.
Fale.
Jest ładnie.
trzydzieści sześć procent. Glock Reaktor.
No i tak. To i tak były tanie rzeczy.
Myślałem, że wleci.
Myślałam, że zaleci.
Jakby było odrobinkę więcej, to by doleciało. dwadzieścia dwa złote, ja chcę trzydzieści pięć. Spróbujmy coś na mniejszym procencie zrobić.
Myślałam, że pięćdziesiąt walniesz od razu.
Scar taki. Siedzi. Nice. Ale pięćdziesiąt dwa złote. Ile chcesz?
Stówkę.
Skiny za stówkę są ładne bardzo. Pa, czekaj, zanim to zrobisz.
No.
Na żadnym odcinku nie udało nam się tego digla zrobić. Na, na, na żadnym odcinku, jak upgrade'owaliśmy, nie mieliśmy tego digla.
Naprawdę?
On jest przeklęty.
On jest... No to mogłeś mi powiedzieć wcześniej, że jest przeklęty.
Spokojnie. Ile jest procent? pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Patrz, ja go robię teraz.
No.
Ej, mówiłem ci, że on jest przeklęty? pięćdziesiąt sześć procent masz na niego.
Co jest?
Nie da się go trafić, przysięgam. Nawet jakbyś na sto procent upgrade'ował, to by nie siadło. Dobra. Ja tu się staram odkuć. Patrz, dwieście robię. dwieście i po mieście, Asimov. Pod lewą stronę zagrałem miskę.
Dobra, dawaj.
I patrz. Mówisz, że w ogóle by nie siadło.
Co jest?
Ale no, upgrader nie oddaje, no. Dobra, nieważne.
Ale mamy kosę.
Zrobiliśmy na tym odcinku kosy, tak?
Zrób drugą kosę z naklejki.
Tak o?
No. Albo ja chcę zrobić.
Czekaj, no to wybierz sobie koskę jakąś.
Tą chcę.
zero przecinek sześćdziesiąt procent. Kończymy ten odcinek po tym?
Tak.
Dobra, uwaga. Ej, bliziutko w sumie. Dobra, przypominam o kodzie Rentgen i o sobie i łapce.
Ja również. Ja komentarzu.
Komentarz też możecie dać jakikolwiek.
Dobra, siema.
Siema.